Spotkaliśmy się dzisiaj w dniu Święta Wojska Polskiego przy trzech grobach, grobach trzech żołnierzy Rzeczypospolitej. Spotkaliśmy się przy grobie wachmistrza Emila Johana, przy grobie sierżanta Stanisława Jana Wójciaka i przy grobie podpułkownika dyplomowanego Waleriana Tewzadze. Oddaliśmy hołd całej trójce, pamiętając o wszystkich, o których miejscach pochówków nie wiemy. Pamiętajmy o Wojsku Polskim, o jego poświęceniu w przeszłości i o jego poświęceniu i czujności dzisiaj. Dzięki Wojsku Polskiemu możemy żyć w Polsce, o której marzymy, żeby zawsze była wolna i niepodległa. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Emil Johann po wojnie zmienił nazwisko na Naganowski, kiedy przeniósł się tutaj na tę ziemię. Służył już jako legionista. Zgłosił się już w 1914 roku do Legionów w grudniu, do pierwszego legendarnego pierwszego pułku piechoty Legionów Polskich, pierwszej brygady marszałka Józefa Piłsudskiego. Później służył w 6. Pułku Ułanów Kaniowskich i właśnie w szeregach tego pułku uczestniczył w wojnie polsko-bolszewickiej. Po wojnie pozostał w Wojsku Polskim jako zawodowy podoficer, wachmistrz, został uhonorowany Krzyżem Niepodległości. Później losy wojenne, udział w kampanii wrześniowej, jego rodzina, on trafiają na ziemię zachodnie. Uciekł z domu, żeby wstąpić do Legionów. To jest historia, która się powtarzała bardzo często. Proszę zwróćcie Państwo uwagę, rocznik 900, czyli w 14, on chyba w 16 roku postanowił potajemnie się do żołnierzy Legionów przekraść, czyli 16-letni chłopak. Później Korpus Ochrony Pogranicza, legendarna polska jednostka zabezpieczająca głównie granicę polsko-sowiecką.